To chyba skrytka, o której była mowa. Dałem umówiony znak. Szpieg powinien pojawić się na zamurzu przed północą.
Zdrowie, proszę. Bracie, siostro.
Wieczny ogień. Jeszcze wszechrzecz.
Teraz wystarczy tylko się schować i poczekać. Tu nawet ślepy mnie zobaczy. Za drzwiami. Najlepsze miejsce, żeby się ukryć. Klasyka. Triss, skąd wiedziałaś, że... A, Dijkstra ci powiedział, co?
Zgadza się. A ja miałam ochotę doprowadzić tę sprawę do końca.
Świetne miejsce na schadzkę.
Mhm. Zerwany sufit, grzyb na ścianach, w kącie mysie bobki. Usta same składają się do...
Cii, idzie, schowaj się.
Menge?
Jest niedysponowany. Bardzo niedysponowany.
Nie wiem, kim jesteście, ale wpadliście właśnie w gówno. Po szyję.
Ty tkwisz w głębszym, zapewniam cię. Ale możesz z niego wyjść, jeśli odpowiesz na nasze pytania.
Odpowiem na każde tak samo. Pierdol się.
Nie mówi się tak do damy.
Dodamy nie, ale do wiedźmy można.
Można, ale nie polecam. Zmądrzałeś?
Pier... Pierdol się. Wytrzymam!
Pewnie, że tak. Dopiero się rozgrzewam. Pewnie myślisz, że bardziej nie może boleć. Otóż może.
A! A! Już! Już!
To jak, będziesz mówić?
A, będę! Będę, tylko powiedzcie wreszcie, na jaki kurwa temat!
Z czystej ciekawości, dla kogo pracujesz?
Nie powiem. Nie ma mowy.
Jesteś pewien?
Radowid! Pracuję dla Radowida!
Co Radowid chciał osiągnąć za pomocą Mengego?
Oczyścić sobie przedpole.
No tak. Łatwiej będzie zająć miasto, kiedy znikną stąd czarodzieje.
Sukinsyn zapłaci za to.
Gdzie Menge ukrył skarb Zigiego Ravena?
Nie, nie mam pojęcia.
Zdajesz sobie sprawę, że wystarczy jedno moje słowo, żebyś znów wył z bólu?
Tak, a mimo to powiedziałem, że nic nie wiem. Nie daje wam to do myślenia?
Mówi prawdę?
Na to wygląda.
Szukamy Jaskra. Wiem, że wpadł w ręce Mengego.
To o, o to wam chodziło? O pieprzonego minstrela? Nie mogliście od razu powiedzieć, zamiast pierdolić mi magią we łbie? Dla takiej płotki? Nie wierzę.
Oczekujesz przeprosin?
Nie, ale dziwić mi się chyba wolno, co? Jaskier jest na Wyspie Świątynnej, w więzieniu pod świątynią. Menge zaplanował dla niego pokazową egzekucję w Oxenfurcie.
Obawiam się, że ten jego występ trzeba będzie odwołać.
Jak wyciągnąć Jaskra na wolność?
Z wyspy wraca się tylko i wyłącznie na rozkaz Mengego. Wydany we własnej osobie.
Zaraza.
Poradzimy sobie. Mam pomysł, potem ci opowiem.
Wystarczy. Wiemy, co chcieliśmy wiedzieć.
Cieszę się niezmiernie. Rozumiem, że w takim razie zapomnimy o tym przykrym incydencie i...
Nie tak szybko. Geralt?
Wiem, za dużo widział.
Ale jak to? Przecież ja wam... Ja nic nikomu...
Albo zginie, albo pozbawię go pamięci.
Wyczyść mu pamięć.
Ale pomogłem przecież! Pomogłem!
To nie takie straszne, daję słowo.
Cesle Amgef.
Jak się czujesz?
Podle. Okropnie parszywie. Mogłabym tak jeszcze długo, ale chcę stąd jak najszybciej wyjść. Umyć się i upić.
Może cię odprowadzę.
Nie dziś, Geralt. Nie dziś. Ale jest jeszcze jedna rzecz, o której chcę z tobą porozmawiać. Wpadnij do mnie za jakiś czas. Menge nie żyje, ale moje kłopoty się nie skończyły.
Mówiłaś, że masz jakiś pomysł, jak uwolnić Jaskra.
Tak. Wiemy, że ma być przewieziony z wyspy do Oxenfurtu na osobisty rozkaz Mengego, prawda?
Zgadza się i w tym tkwi problem. Menge nie żyje, więc...
O tym wiemy tylko my. Mógł przecież uciec z pożaru. Może też więc wrócić. On albo ktoś bardzo, bardzo do niego podobny.
Doppler?
Zgadza się. Myślałam o twoim znajomym, Dudu Biberwelcie, tym, co podszywał się pod kupca Niziołka. Jaskier mówił, że był bardziej przekonujący niż oryginał. Do tego stopnia, że Vivaldi dał mu pożyczkę na parę tysięcy koron bez mrugnięcia okiem.
Tak, tyle, że on się ukrywa. Może Priscilla będzie wiedzieć coś więcej.
Trzymam kciuki.
Sprzedali mi trefny listek. Donos będzie karany!
Poczekaj chwilę, Wiedźminie. Jestem ciekawy, dlaczego wziąłeś wolne akurat tej nocy, kiedy skurwiel próbował mnie zabić.
Przypadek! Byłem w burdelu, są świadkowie!
Wierzę, że znalazłeś sobie świadków. Nie wierzę natomiast w przypadek. Wiesz co? Chujowa jakaś ta rozmowa. No, nie, nie klei się. Weźcie go, chłopcy, i wy z nim pogadajcie. Chcę wiedzieć, gdzie jest skurwiel.
Nie zdradziłem cię! Nie, nie! Ja nic nie wiem!
Pomożesz mi znaleźć juniora?
Zaraz poślę moich chłopaków do miejscówek skurwiela, ale nie pogardzę wiedźmińską brzytwą. Poprowadź moich ludzi na wojnę z juniorem i wywlecz go z jego nory. Obaj na tym skorzystamy.
Skurwiel nie może zginąć, dopóki z nim nie porozmawiam.
Moi chłopcy są trochę wyrywni, więc sam musisz tego przypilnować.
Zgoda.
Podejrzewam, że skurwiel ukrywa się w kasynie w Złotej Dzielnicy lub gdzieś w pobliżu areny pod Okrawkami. Tam będą czekali moi ludzie. Znajdźcie go.
Gotowi?
Się wie, na twój znak wchodzimy.
W takim razie ruszajmy.
Tfu!
Kurwa, kto skradł cnotę sierotce Marysi? Krasnolud? Pytają o mnie wszyscy! Co z nie?
Co? Przeszła ci ochota? E? Trzeba się tu rozejrzeć. Ale cię skatowali. Ej, słyszysz mnie? Żyjesz?
Nie dobijaj.
Nie mam takiego zamiaru.
Coś ty za jeden. Słyszałem jakieś wrzaski z dołu.
Już wszystko w porządku.
Pomożesz mi?
Widzę, że nie jest z tobą aż tak źle. Pogadajmy najpierw. Co tutaj robisz?
<laughs> A jak myślisz? Siedzę sobie. Dobra, już nie cwaniakuję. Złapali mnie, bo sądzili, że jestem szpiclem Bedlama.
A jesteś?
Tak jakby.
Więc czego się tak jakby dowiedziałeś?
A skurwiel skumał się z Eredańczykami. Nie rozumiem dokładnie, o co chodzi, ale trzyma z nimi. I tyle. Nic więcej nie wiem.
Uważaj na siebie.
Ech, dzięki. Muszę zniknąć, dopóki się to wszystko nie skończy. Powiem Bedlamowi, że mi pomogłeś. Zgłoś się do niego, na pewno cię wynagrodzi.
Ciekawe, czy Dijkstra wie o tym, że Junior dogadał się z Redańczykami.
Nie rozumiesz, jak się do ciebie mówi po ludzku? Wypierdalaj!
Lubię sobie pogawędzić z cieciami, często dochodzimy do porozumienia.
Ale dzisiaj nie mam cierpliwości, dlatego albo mnie wpuścicie, albo wejdę na arenę, omijając wasze zwłoki.
<laughs> Widziałeś kogucika? Będzie nam groził tutaj. <laughs> Nie strasz, nie strasz, bo się zesrasz!
Cóż.
Bierz go z lewej.
Zatańczmy.
Dalej, kurwa!
Zszyj czerwone z czerwonym, żółte z żółtym, białe z białym. Bardzo zabawne.
Jesteś już ścierwem!
Gońcie w koło!
Zasłońcie oczy!
Muszę przeszukać tę norę.
Śmierć za śmierć! Teraz z lewa zachodź!
Rozpłatam cię na dwoje,
Śmierć za śmierć! Czego oddycha? No to w pizdę go strzel!
Żałosne.
Szlak!
Podłoga jest porysowana od przesuwania drzwi. Za tą ścianą coś powinno być. Mm, no proszę.
Sprawdzić dokładnie, czy nie ma tu tego gównojeba.
Wszystkie drogi prowadzą do Mahakam. Prędzej w dupie znajdziemy ząb trzonowy niż skurwiela.
Witaj.
Jesteś znajomym Rojwena, słyszałem o tobie.
Niezła jatka.
A tak jakoś wyszło. Przyszliśmy kulturalnie zaprosić skurwiela juniora na spotkanie z przyjaciółmi. Z przykrością stwierdzam, że nikt tu nie słyszał o świętym prawie gościnności.
Ty tu dowodzisz.
A co to, inspekcja pracy?
Szukam juniora.
To witaj w klubie poszukiwaczy skurwiela. Niestety nie wydajemy kart członkowskich. I niestety juniora tu nie znajdziesz.
Jakieś pomysły, gdzie może być?
Nie.
Rozejrzę się trochę.
Będę miał na ciebie oko.
Okej, to sobie przeszukamy na szybko. Kurna mać te świeczki.
Nie zawracaj dup.
Ja też, odsuń się.
Rozej...
Będę miał na ciebie oko.
Jak mam dobrze kraść, to nie możesz mi wchodzić, wiesz? Albo inaczej, zbierać resztki. Czemu takie rzeczy tu się dzieją? Czemu wchodzę tak wysoko na półkę?
Pamiętasz? Będę miał na ciebie... Założę się, że gdzieś już o tobie słyszałem, białowłosy.
Dobra, niektórych rzeczy nie przeszukamy niestety, więc trudno. Zobaczymy jeszcze, co jest na górze. Oho, ho. No kurczę.
Te krasnoludy są lepsze od ekipy sprzątającej. Nie zostawili nic ciekawego.
Okej, a to... O, sok.
Nie ma tu nic ciekawego.
Dobra, idziemy na górę. Mmm.
Po ciemku widzisz, krzepę masz, więc na gwaka byś się zdał. Tylko łbem byś o sufit zahaczył.
Teren wyczyszczony.
Bo w kopalni jak na wojnie, tu coś jebnie, tam pierdolnie.
<laughs> To nieźle. W kopalni jak na wojnie, tu coś walnie, tam coś walnie. Fajnie, fajnie. E, dobra, nic tu nie ma generalnie. Ciekawego. Mogę stąd iść.
Trudno ci będzie.
Deszcz zmyjesz.
Najpierw pogadamy z Tasakiem. I co tam?
Czego chcesz?
Co możesz mi powiedzieć o juniorze?
Będziesz pisał biografię? Napisz też o jego ojcu. Skurwiel, syn skurwiela. To dobry tytuł.
Słucham.
Stary skurwiel był jednym z najbardziej bezwzględnych ludzi, jakich spotkałem. Szantażował, zabijał, rozpychał się łokciami. Mówiono, że ma haki nawet na hierarchę. Junior odziedziczył po nim wszystkie cechy, za wyjątkiem zamiłowania do poezji. Ponoć to on zamordował tatkę w drodze na wieczorek recytatorski. A potem przejął po nim wszystkie interesy i kontakty.
Byłem w lokalu juniora.
Słyszałem, słyszałem. Chłopcy mi opowiadali i jeden przekrzykiwał drugiego. Zrobiłeś na nich wrażenie. Skurwiela gdzieś tam właśnie zalewa krew, znam go. Pewnie nie wytrzyma i w końcu wyjdzie z tej dziury, w której się zaszył.
Nie mogę czekać.
Cierpliwości, Wiedźminie, i głowa do góry. Tasak zawsze płaci za dobrą robotę. Na razie masz tu obiecaną nagrodę.
Okej, witam.
Donos będzie karany.
Musimy pogadać z Reuvenem o tym, że sobie tam kombinuje z Redańczykami nieładnie, chłop.
Masz chwilę?
Mam. Czego chcesz?
Junior współpracuje z Radowidem.
Hmm. Jeżeli to prawda, skurwiel ma większe kłopoty niż mu się wydaje.
Źródło wydaje się być wiarygodne.
Hmm, to by tłumaczyło, dlaczego skurwiel poczuł się na tyle silny, by wyłamać się z Wielkiej Czwórki.
Potrzebuję kogoś, kto zabierze mnie do juniora. Na pewno masz jakieś stare kontakty w Redanii.
Nie mam, ale ty masz.
Oświeć mnie.
Temerczyk był dowódca osławionych niebieskich pasów, kojarzysz?
Vernon Roche.
Zadekował się ze swoimi ludźmi w obozie w pobliżu Oxenfurtu. Złóż mu wizytę, na pewno się ucieszy.
Okej. Eee, to wybornie. W takim razie fajnie by było znaleźć tylko wyjście jeszcze. Tędy. Kurna, moi drodzy, jest tak wiele misji jeszcze tutaj do zrobienia teraz nagle na tych niskich poziomach, że masakra. No cześć, królak.
Tak?
Często współpracujesz z czarodziejami?
Strasznie jesteś ciekawski. A może sam rozglądasz się za robotą?
Po prostu znam bractwo i wiem, że niechętnie brudzą sobie ręce.
Mmm, słabo ich znasz. Ścigany i głodny czarodziej jest tak samo zdesperowany jak każdy inny człowiek. Nie wybrzydza i nie przebiera w zleceniach. Novigrad jest miastem okazji do wykorzystania. Ty też powinieneś z nich skorzystać.
Musisz lepiej dobierać sobie ludzi. Rico dał się podejść jak małe dziecko.
Tak, przyznał się do wszystkiego. Kazałem mu wyjechać z miasta. Powiedział, że cię wynagrodzę, prawda?
Tak powiedział.
Bierz.
To noc będzie karany.
Uciekaj, bo ci tu miodem dupkę wysmarują.
Tak?
Bywaj.
Dobra, moi drodzy, także to by było na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się i do następnego. Cześć, cześć!